Witam w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery. No i dzisiaj zaczniemy Polską, bo w sumie nie, nie, nie tak nie widzi mi się przebijaniem w latach pięćdziesiątych przez Ural e, do Moskwy, więc no. E, nie, weźmiemy niehistoryczne i nie, e, weźmiemy z zapisami gry. Bo na Polsce może e, już się trochę więcej rzeczy popsuć niż na Japonii. To najpierw e, oczywiście plan czteroletni. Bo ja nie wiem, czy e, na razie zbuduję tylko jedną cywil, e, buduję tylko jedną cywilkę, bo nie wiem, czy jak e, zrobię ten cel, to mi się od razu to włączy do jednej cyw-, e, do, e, do tych cywilek, czy nie. Tak dla... Ja i tak dla bezpieczeństwa po prostu wezmę to, tak zrobię. E, no będziemy robić e, pod artylerię. Wiecie co? A w sumie mi się... Mi się wydaje, że zamiast lot na razie tego myśliwca weźmiemy... Yy, nie mamy ciężarówek? Jaka to Polska jest biedna. W sumie jak w rzeczywistości. <laughs> Sorry, musiałem. Eee, na razie nie będziemy spawać gumy, bo na razie nam się chyba nie opyla robić samolotów. Najlepiej będzie szybko wprowadzić częściową... Dobra, jak będziemy mieli pierwszy... Bo musimy wydać na e, potentanta przemysłowego, potem będziemy musieli zmarginalizować e, lewicę, żeby prawica się nie wkurzyła. E, potem, jo, a potem zmienimy tutaj na częściową mobilizację. Bo będziemy szli pod Międzymorze. Reforma rolna.
A fajna jest ta reorganizacja, bo jeśli na przykład e, powiedzmy, że e, o, na przykład tutaj nie mamy, e, gdzieś mamy za, e, za małe e, logistykę, no to e, to po prostu możemy e, zrobić punkt konstruk-, jaki punkt konstrukcyjny? Punkt zaopatrzeniowy trzy razy szybciej, więc to jest fajne. Tylko dlaczego to się świeci na to, a... Dlaczego to się świeci na pomarańczowo, a to drugie jest na szaro? Dobra, nieważne. Chyba czegoś nie rozumiem. Yy. O, budujemy cywilkę tak by the way w Białymstoku. Tutaj jeszcze weźmiemy masz e, machinę liczącą, a potem bierzemy to. W Płocku nie ma żadnej dywizji. W Bydgoszczy tak dla bezpieczeństwa weźmiemy jedną. Bo nic nie, bo nic nie wiesz, człowieku, co się tutaj stanie w tej Bydgoszczy. Myślę, że kawaleria da radę. A i możemy robić e, ćwiczyć. E, dobra. E, mam nadzieję, że starczy nam e, siły politycznej, żeby później tutaj w hiszpańskiej wojnie domowej niestety nie możemy zainterweniować. Więc tak trochę szkoda. E, polski militaryzm. E, jak to skończymy, będziemy, e, będziemy musieli trochę przystopować, bo będziemy musieli zmarginalizować lewicę, żeby, e, żeby a prawica się nie wkurzyła, bo jak zrobimy ten cel, to ona się wkurzy i ten, a, a lewica się uspokoi. No Jezus. Jakby co, e, żeby, e, jak chodzi, jakby co to chodzi tylko o grę, żeby nikt sobie czegoś nie pomyślał. E, teraz chyba, że zaczniemy robić, nie wiem, jakąś inwestycję. A to w sumie to nawet będzie dobre.
Bo... Czy cztery cywilki piechotą nie, e, nie i... Chwilę, co? Nie chodzą, nie idą. Dobra, nieważne. Wiecie, o co chodzi. Dobra, będziemy mogli już zacząć robić ten cel i... E, e, dobra, teraz marginalizujemy lewicę. I chwila. Umiarkowana, słaba... Chwila. Zamieni siła opozycyjnej lewicy. Chwila, jestem... Czy jestem głupi? Nie, marginalizacja lewicy. Chyba, no, ch chyba lewicy. Eee, chyba jednak nie. Eee, sorry, muszę, ale... Ale ja nie ogarniam tego... Tego systemu. Czy kiedyś ogarniałem, jak próbowałem zrobić sobie achievement na Polsce. Nie udało mi się. E, ale teraz już dawno nie grałem Polską i zapomniałem, jak to tam się dzieje. Ale nie możemy sobie pozwolić e, na wojnę domową, bo jeśli będzie wojna domowa, to e, ten... Mm, jak to się nazywa? E, zablokuje nam drzewko na Międzymorze. Będziemy mogli zrobić chyba dwa pozostałe, nie wiem. A mi się od nowa odcinka nie chce zrobić, więc ten. Więc wczytam po prostu. Dlatego wziąłem e, sobie możliwość zapisywania e, tej gry, bo bym padł psychicznie. Tak jak padłem psychicznie. W ogóle już prawie na tej Japonii grałem dwadzieścia lat. Wyobrażacie sobie grać dwadzieścia lat na jednym państwie. No w sumie nie dwadzieścia lat, bo zacząłem w trzydziestym dziewiątym. Ale i tak dużo lat. Jakieś szesnaście lat, to i tak. Muszę zmarginalizować prawicę. Dobra.
Marginalizuje prawicę, teraz lewica jest wkurzona, ale jak zrobię ten cel, to nie będzie już taka wkurzona. Ona jest silna czy bardzo silna? Dobra, jest silna, czy, czyli nawet jakby wzrosło do tego drugiego... Bo oni wybuchają po tym, jak jest bardzo silna i jeszcze urośnie. Teraz tutaj się uspokoją. I tutaj jest e, umiarkowana. Nie wiem, czy to robić. A spróbuję zrobić. Najwyż... Najwyżej się wczyta. Dlaczego ja mogę marginalizować lewicę? To nie ma sensu. Przecież ja... Ona jest w rządzie. W sensie ona jest rządzi teraz, bo... Nie jest sanacyjna lewica, to dopiero tutaj będzie rządziła. Jak zrobię ten cel, to już nic nie będę musiał się obawiać. Niestety Japonia poszła historycznie, ale w, jak w pierwszym razie jak próbowałem, to, e, to zapomniałem robić autozapisów po pierwsze, a po drugie e, poszła nie historycznie, co mi by mi pomogło, ale poszła historycznie. E, nie, nie, nie robimy tego, bo, bo, e, bo prawica się bardzo wkurzy wtedy. E, robimy od razu to. Znaczy boję się, żeby mogła za bardzo się wkurzyć wtedy. Bo jakbym bym zrobił ten cel i ten cel, to może by mi podrosło do bardzo silnej, a jak było, ale i tutaj by już by była bardzo silna i wtedy jakby to doszło do końca jakimś cudem, no to... A dobra, już trudno, nie będę tego robił, trudno, nie chce mi się. No jak prawica się wkurzy, za chwilę was wywalę z rządu i tyle S. A dobra, e, tutaj się dopiero usuwa. E, dobra, tutaj już jak to zrobię, to... Dobra, będzie teraz bardzo silna, ale nie wybuchną jeszcze.
Bo teraz będzie już bardzo silna yy, opozycyjna, sanacyjna prawica. I jakby to jeszcze podrosło do jednego poziomu, czyli jakbym zrobił na przykład e, ten cel, no to to wtedy... Yy, chwila, co tutaj zrobić? Yy, bez powiązań. E, to, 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 bo nie chcę by, mieć demokratycznego państwa, bo... Znaczy, Jezu, to, to zabrzmiało dość źle, ale wiecie, w tej grze demokracja jest słaba. Znaczy, może nie słaba, ale nie mo... Znaczy, znaczy nie można robić marionetek, o to mi chodzi, no. Znaczy, i oczywiście to, to nie jest żaden komentarz polityczny, czy tam, bo za chwilę ktoś będzie mnie wyzywał od neonazistów. Nie powiedziałem tego słowa. Nie, nie macie... O, pociąg sobie jedzie do Litwy, a nie do Wilna. I trzy, dwa, jeden i kolizja. A, i teraz co ja miałem robić? Yy... A, za chwilę zmienię gospodarkę. O, dobra. I teraz już nie będę miał takich minusów, tylko z ropy będę miał minusy. A, i możemy jeszcze, tak by the way, trenować naszą, e, nasze lotnictwo. I które od razu możemy przydzielić do... Tylko później trzeba pamiętać, żeby... O! E, Związek Radziecki będzie miał małe kuku i może się troszeczkę... E, chciałem powiedzieć rozwalić, ale to, to nie jest te słowo, które chciałem e, użyć. No to jest Sojusz Bałtycki. Wiem, że Międzymorze jest słabe i, i, e, i ten, i że to jest dla nubów, ale ja jestem nubem, więc... Bo jestem słaby w tą grę, tak szczerze, bo to, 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 ten poziom... E, dobra, e, weźmiemy teraz już produkcję, będziemy prowadzić stosunki z Łotwą. Mam nadzieję, że jeszcze na Estonię nam starczy. Oczywiście ten związek wygra. Jakbym, jakby ten związek wygrał, to ja bym się naprawdę zdziwił. Bym się naprawdę zdziwił, jakby ten e, stalinowski związek wygrał.
W sumie... A tak jakby nie poprawiać stosunków z Litwą i ona by nie przyjęła i bym mógł ją zaatakować, to to nawet by nie było takie głupie. To wtedy bym nie miał problemu z, z tym. Z... A, zgodziła się, dobra, nieważne. Bo jakby ona się nie zgodziła, to bym mógł, mógł ewentualnie oddać Kłajpedę, jakbym miał iść na wojnę z, yy, z Rosją najpierw. Obrona czy... Wszyscy dołączyli, super. Najgorsze sobie jest to tylko, że Polska zawsze zaczyna z, z jakimś dwanaście piętnaście tysięcy na minusie equip, equip, equipmentem. Tutaj przestanę poprawiać relacje, bo mi to zżera tylko siłę polityczną. Będę poprawiał tylko z Czechosłowacją, bo na Czechosłowacji już mi zależy. Jak robiłem ten achievement, to, to oczywiście nie miałem, to oczywiście nie można było mieć tego moda na dwa razy szybsze cele, bo cały czas go mam. No i przez to, jak, jak Austria mi dołączała do sojuszu, to automat, to w, dosłownie w tej samej chwili e, Niemcy robiły Anschluss i przez to, że, że to było w takiej, z tej samej chwili, no to Austria przyjmowała e, przyjmowała e, mm, a weź ty idź. Jaka neutralność? Wjeżdżamy w Niemcy, interwencja. No. Sojusz rumuński. No i e, że dołączała Austria do mojej frakcji, i, ale Niemcy ją zjadały i wtedy już e, Niemcy były za silne dla mnie i no. A to był, bo to był achievement, żeby e, pokonać Związek Radziecki i Niemcy, żeby po prostu nie istniały, to tam były marionetką. E, Zacznijmy poprawiać stosunki z Rumunią. Oni już wypowiadają wojnę temu. O! A ja w ogóle nie wiem, ale nie wiem, jak to oni robią, że im wskakują od razu te państwa. O, no, chyba że to po prostu się normalnie robi, bo ja po prostu nie mam D L C-ków, więc ten... E, chwila, tutaj poprawiają się stosunki, tutaj już za chwilę będzie sojusz rumuński. Tutaj zobaczmy jeszcze wojnę w Hiszpanii.
Oczywiście e, Franco wygrywa. O Jezus, lag. Co się stało? A, Z S R R. E. No kurde. To ta Rumunia nam dużo popsuła, tak szczerze. Dlaczego ona nie dołączyła? Poprawiałem z nią stosunki. Hm. Dobra, i będziemy mieli przejść... Dobra, Rumunię... No Rumunię zjedzą. Ale jak y, będą jeść Ruscy, Rumunię, to, no to, to najwyżej to ją podbiję, <laughs> bo, bo jak, jeśli zdejmą gwarancję z tego, z... Jeśli Francja zdejmie gwarancję z Rumunii. Chyba zdążymy z tą Austrią, co nie? Co nie? No raczej powinniśmy. A te misje powiem po trzydzieści pięć dni to, to mogę zrobić co najwyżej do Jugosławii. Misję. Jezus, misja <laughs> brzmi jak jakaś misja misyjna. Mis, misja misyjna. Ja. Dobrze powiedziałem, czy... Dobra, nieważne. Whatever. A, a to... A, czyli tutaj nie mogę robić fabryk, bo one mi nic, nic nie będą dawały. A. Dobra, to, to wiem dlaczego. No, Austria. Ty chcesz być podbita przez Niemcy? Aha. E, więc dobra, to teraz Jugosławia. Jugosławia. E, czyli będziemy próbowali szybko chyba pokonać e, Niemcy. Po prostu. Chwila. Ile tutaj dni zostało? Sześć. Chwila, musimy trochę poczekać, bo... Chwilę, zrobię odporność na bombardowanie, bo jakoś, wiecie. A, ja mam wstrzymany czas.
Serio? No to fajnie. A w sumie dobre, dobre tyle to, że... E, dobra, weźmiemy Turcję, bo... E, chyba, żeby zrobić... E, ale trochę takie małe te Międzymorze, nawet to nie jest tak naprawdę Międzymorze, bo... Tak trochę jest ryby bozo. E, dobra, e, jakoś ci nie poszczęściło. No! To jest gł-, ja... Dlaczego mi tak słabo idzie? Przynajmniej tyle dobre to, e, to że nie, e, że ten. Że Włochy mają własną frakcję. E, poprawiałem stosunki z Turcją? No poprawiałem. Jak, jak robiłem achievement, to działało. Chwila, my już... Chwila, ile minut ma nagranie? dwadzieścia cztery. Dobra, no to do następnego odcinka, bye.